<clears throat> Witam, z tej strony mechanik prawie precyzyjny. Tym razem zajmiemy się wymianą szczęk od hamulców. Szybko to załatwimy, króciutki film. Jak widzicie, budowa tych hamulcy nie jest zbyt skomplikowana. Szczęki, sprężyny, rozpierak. Tutaj mamy z tej strony dźwignię rozpieraka szczęk hamulcowych, tak to się fachowo nazywa. To też będzie wymienione. Tutaj macie ten sworzeń do linki. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od zdjęcia starych szczęk. Jest to banalnie proste. Zobaczcie, nie bawmy się, żadne rozpieranie, ni nic. W ten sposób. Podważamy i już mamy zdjęte. Teraz Wam pokażę różnicę między tymi szczękami, chociaż te jeszcze są w miarę, mogłyby być, ale zobaczcie. No jest troszeczkę różnicy. Te szczęki były wymieniane jakiś czas temu, ale jak już robimy wszystko, to robimy wszystko na nowo. Te szczęki nie wiem, czy się sprawdzą, są klejone. Jak widzicie, nie ma żadnych nitów. Za te mają nity. Zostawię sobie te stare szczęki. Ewentualnie później kiedyś zrobię film, w jaki sposób nabić i zanitować tutaj szczęki. Dobrze. To mamy rozebrane już szczęki. Teraz musimy dobrać się do tej dźwigni. To jest banalnie proste. Odkręcamy sobie tutaj tą nakrętkę. Pomagamy sobie śrubokrętem po odkręceniu tej nakrętki. Rozpieramy troszeczkę i próbujemy to zdjąć. Chociaż widzę, że tu jest to całe zardzewiałe. No, bez WD-40 się nie da. Troszkę WD-40. Chwilkę odczekamy.
<laughs> Jest to stare. Nie było prawdopodobnie nigdy wyciągane, więc trzeba delikatnie pomóc sobie w ten sposób. O, zobaczcie. Bezboleśnie. Ładnie nam wyszło. Tu mamy nawet jakąś uszczelkę. No niestety nieraz bez młotka albo młotka i takiego pręta nie da się nic zrobić. Jest to stare, zobaczcie, całe zardzewiałe. Idzie też do wymiany. Rozpierak. No jeszcze jest w dobrym stanie, troszeczkę wyczyścić. I tak trzeba będzie nasmarować. No już przeczyściłem troszeczkę, nawet troszeczkę wypolerowałem, ale to później można jeszcze dopracować. Kupiłem też nowe dźwignie. Zobaczymy, jak to będzie wszystko pracować. No przed złożeniem dobrze jest troszeczkę wprowadzić tutaj smaru. Obojętnie jakiego smaru. Ja mam zwykły tawot. Tutaj. Teraz tak. Zakładamy. Trochę można tu przeczyścić. Zakładamy rozpierak. Możemy dać też tą gumkę tutaj. Chociaż nie wiem, do czego ona tu jest, ale jeżeli była, no i zakładamy. Teraz będziemy musieli troszeczkę to rozszerzyć. No to po rozszerzeniu zakładamy. No może być pewien opór, ale już ładnie wyszło. O, zobaczcie. Elegancko. Można troszeczkę to dobić młoteczkiem, ale nie do końca, z tego względu, że jaki błąd popełniłem, to musi być to zawsze lepiej później nie dokręcać, tylko Teraz muszę obrócić. I to tak później będziemy ustawiać. O, mniej więcej, żeby tutaj było. Mniej więcej, żeby tutaj było równo. A to i tak będziemy później ustawiać. No, tak jak mówię, można troszeczkę pomóc sobie młotkiem, ale dla zabezpieczenia możemy to sobie skręcić. Tak delikatnie, żeby nam to się ładnie zamknęło. O, tak jak mówię, nie do końca, z tego względu, że jeszcze będziemy tą dźwignię ustawiać tutaj do linki, więc nie ma sensu tego na stałe, czy już tak na gotowo. No i teraz przystępujemy do zakładania szczęk. Kupiłem takie szczęki. Nie wiem, czy będą dobre, czy nie. Różnią się tylko tym od tych szczęk, że te są klejone, te są klejone, a te są nitowane. Nie wiem, które są lepsze. Tak bardzo za tym się nie znam. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Tak jak mówiłem, te szczęki idą sobie do magazynu i później kupię okładziny nowe i spróbuję to zanitować. Też nie jest bardzo skomplikowana czynność. To już mam rozpakowane szczęki. No, zobaczcie, one są w ten sposób zbudowane, że przychodzą tutaj na ten bolec i tutaj na rozpierak. O, w ten sposób. Ale cała zabawa polega na tym, że trzeba założyć sprężynę. Sprężyny są w komplecie, nowe zakładam. O. No to teraz przystępujemy do zakładania szczęk. Nie ukrywam, że trenowałem troszeczkę przed tym filmem na starych szczękach. No i doszedłem do takiego wniosku, że najlepiej sprężynę położyć w ten, znaczy założyć w ten sposób, żeby od góry były. To tak samo, o, zobaczcie, zahaczyć dziurki, ale przewrócić w drugą stronę i wtedy nam te sprężyny nie wypadają. Zobaczcie. No nie są w stanie wypaść z tego względu, że no są zaczepione o tą stronę sprężyny. I zobaczcie, jakie proste jest zakładanie.
Wkładamy tutaj i niewielką siłą zakładamy w ten sposób. Trzeba zwrócić uwagę, żeby szczęki znalazły się, ta strona szczęk znalazła się tutaj w tym wybraniu. One mają, jak widzicie, też jest stare, ale mają tutaj takie wybranie i mają taki tutaj jakby z dwóch stron jakby wybrane mocniej, a tutaj zostaje taki wypust, który musi się znaleźć tutaj w tym wybraniu. Zobaczcie, to jest banalnie proste, posłuchajcie. Raz i można zakładać już gotowe szczęki. Teraz tylko możemy sprawdzić, jak tutaj rozpierak pracuje. O, zobaczcie, jak ładnie, równiutko z dwóch stron. I to było na tyle. Za chwilę będę robił drugi zestaw. Z tej strony mechanik prawie precyzyjny. I tak jak mówię, jeżeli mnie się udało, to Wam też się uda. Robiłem to jak zwykle pierwszy raz. Chociaż nie ukrywam, trenowałem na starych szczękach. <laughs> Warto nieraz takie treningi zrobić. No to co, robimy drugą stronę. No to robimy drugą stronę. No to szybciutko. Pach!